Akebia pięciolistkowa. Ja nawet nie wiem, co to jest za odmiana, bo tu są ze trzy odmiany. One się już pomieszały. Ja nagrywałam film o akebii, twierdząc, że ona nie jest zimozielona, bo nadal tak twierdzę, że nie jest w polskich warunkach, ale też mówiłam, że nie zawiązuje owoców i niestety muszę to odwołać. Dlatego, że w tym roku akebia pozawiązywała mi owoce. Tutaj wiszą. I mam tutaj na ręku pierwszy owoc, który pękł. W innym miejscu, na innym stanowisku też mam akebię, też inne jeszcze odmiany i one też pozawiązywały owoce. Pomimo tych przymrozków wiosennych w tym roku, na przykład cytryniec chiński nie ma w ogóle u mnie owoców, bo stracił. Różne owoce też ucierpiały, ale akebia, zobaczcie, jaki to jest duży owoc takich malutkich kwiatuszków. W tym roku się zrehabilitowała i ja odwołuję wszystko, co powiedziałam i nie wiem, czy sobie nie dosadzę w miejsce jednej róży pnącej. Jak smakuje, to zaraz sprawdzę. Nie wiem, czy ona już jest dojrzała, nie miałam okazji nigdzie próbować, ale one chyba potrzebują kilku lat do tego, żeby zacząć owocować, bo kwitną praktycznie w pierwszym sezonie, ale prawdopodobnie potrzebują kilku lat, żeby nabrać takiej mocy do owocowania.